Dzień dobry Państwu. Jesteśmy duetem projektantów ubioru. Działamy pod nazwą Duet Rad. Ja nazywam się Maciej Jóźwicki.
Juliusz Rusin, bardzo nam miło.
I opowiemy dzisiaj o naszych inspiracjach ceramiką Włocławek, które to inspiracje wykorzystaliśmy w dwóch naszych kolekcjach. To jest w kolekcji Wiesia z dwa tysiące dziewiętnastego roku i w kolekcji Dom Kujawski z dwa tysiące dwudziestego roku. Fajans, fabryka fajansu włocławskiego działała nieprzerwanie przez sto dwadzieścia lat, to jest od tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Początkowo były to bardzo proste formy z niewielkim wzornictwem, malowane głównie natryskowo. Pierwszy ośrodek wzorcujący powstał zaraz po wojnie, w czterdziestym siódmym roku i skupiał od samego początku artystów plastyków, którzy mieli szkolić malarki i wpływać na jakość wzornictwa. Ale taki największy rozwój fajansu włocławskiego przypadł na lata siedemdziesiąte, kiedy to niezwykle popularne były konkursy dla malarek, później przekształcane w Biennale Fajansu Włocławskiego. I konkursy te charakteryzowa-, polegały na tym, że w czasie pracy z surowców zapewnionych przez fabrykę, z udostępnionych piecy, mogły korzystać malarki, aby tworzyć swoje prace konkursowe. Później po konkursie jedynie za cenę surowców mogły je od fabryki wykupić, aby potem już na własną rękę sprzedać je za wielokrotnie wyższą cenę. I z tej inicjatywy fabryki między siedemdziesiątym trzecim rokiem a dziewięćdziesiątym pierwszym do wzorcowni trafiło jedenaście tysięcy wzorów, które podchodziły właśnie od malarek. W fajansie włocławskim istniały takie dwie linie główne i były to tak zwane pikasiaki, czyli takie wzory bardziej abstrakcyjne, geometryczne oraz wzory kwiatowe, które zdecydowanie bardziej nas zainteresowały ze względu na ich ludowe pochodzenie i nawiązanie do haftu kujawskiego. Haft kujawski jest bardzo charakterystyczny. Charakteryzuje się taką zwartą kompozycją, zazwyczaj jednokolorową w obrębie tej kompozycji. Pojawiają się w nim takie charakterystyczne elementy jak snutki, atłaski i motywy roślinne, głównie chabry, tulipany, liście winorośli i to wszystko miało swoje przełożenie na fajansowe wzory.
Dlaczego o tym wszystkim mówię? Sam pochodzę z Włocławka, jestem z nim bardzo związany. Moja, większość mojej rodziny pracowała w zakładach fajansowych. Moje dwie ciocie były malarkami, mój pradziadek był ceramikiem formierzem. Moja babcia pracowała przy szkliwie, dlatego jest to część mojej tożsamości, mojego dziedzictwa. Fajans włocławski otaczał mnie przez całe moje dzieciństwo, dlatego taką naturalną konsekwencją było włączenie tych inspiracji fajansem do kolekcji Wiesia. Kolekcja Wiesia powstała w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Opowiemy o małym wycinku tej kolekcji, ponieważ ona była duża, szesnastosylwetkowa. My opowiemy o trzech sylwetkach, które były związane tylko właśnie z fajansem. Cała e, kolekcja opowiada ogólnie o naszej polskiej tożsamości i o naszej, to, głównie naszej słowiańskiej tożsamości, której tak naprawdę nie znamy. Znamy mitologię grecką, rzymską, a nie naszą słowiańską. I dlaczego Wiesia? Wiesia to bardzo stare słowiańskie imię, które oznaczało tą, która niesie sławę. I imieniem Wiesława były zazwyczaj obdarzane najpiękniejsze kobiety w plemionach słowiańskich, a przy okazji jest to imię mojej babci.
Tak. Kolekcja została zainicjowana przez bardzo spontaniczne wydarzenie, gdyż w dwa tysiące dziewiętnastym roku w lutym zgłosiła się do nas Wasina, projektantka i stylistka, z propozycją stworzenia ubiorów z recyklingu do sesji do wysokich obcasów dla Moniki Brodki. To nie były jeszcze te sylwetki, ale te efekty bardzo spontaniczne, bo to była praca około trzydniowa, tak nas zadowoliły i zachwyciły, że postanowiliśmy to rozwinąć w pełną kolekcję. Już na tym etapie wiedzieliśmy, że właśnie takie sylwetki włocławskie chcemy, inspirowane fajansem włocławskim, chcemy włączyć do naszej kolekcji, bo rozmawialiśmy wielokrotnie, że fajans niesłusznie popadł w zapomnienie i jako piękna sztuka użytkowa, nasza polska, chcieliśmy to podkreślić i uwypuklić. Pracę nad tymi sylwetkami rozpoczęliśmy od opracowania własnoręcznej metody malowania na ekoskórze. Ekoskórę również w osiemdziesięciu procentach zdobywaliśmy z odpadów przemysłowych. I te sylwetki powstawały tak, że Maciej tutaj ręcznie malował każdy <laughs> jeden drobny element, który później ręcznie wyka-, maszynowo wykańczaliśmy, obrabialiśmy dziurkami kaletniczymi i zaplataliśmy na rzemień. Dlaczego tak to robiliśmy? Zaplataliśmy sylwetki na rzemień, to również wynika z tego, jak naprawiane były najbardziej cenne okazy fajansu. Były w pewien sposób łączone skorupy, które na nity, które je łączyły, tak, tak, które nitowano.
Tak, i teraz tutaj, przepraszam. Tak, i tutaj właśnie są te um, sylwetki, garnitur z kapeluszem, który miał nawiązywać bezpośrednio do e, wazonu e, ze spodniami i sukienka, szmizjerka, można się kłócić, że to jest e, płaszcz bez rękawów, e, plus rękawiczki. E, Oba, oba te, obie te sylwetki w kobaltowych wzorach, które były najpopularniejsze z fajansu włocławskiego. I tutaj ta pojedyncza sylwetka, płaszcz i również kapelusz w formie nawiązującej do wazonu i spodnie. W trochę rzadszy motyw, kolorowy wzór kwiatowy, który z reguły stosowano na specjalne okazje, dla zakładów pracy. Mhm, tutaj trochę mamy po, przedstawiony proces powstawania, tam kawałek Macieja widać, jak maluje. I również pierwsza sylwetka fajansowa, czyli garnitur, również tam na górze pod, pokazany na backstage'u pokazu mody. Takim bardzo ważnym momentem w naszej pracy był, była sytuacja, kiedy blogerka i influencerka Jessica Mercedes ubrała nasz garnitur na, podczas paryskiego Tygodnia Mody. I to wydarzenie odbiło się bardzo szerokim echem od amerykańskiej prasy modowej, od amerykańskiego Vogue'a przez francuskiego po e, polską prasę. I to um, zrobiło nam bardzo fajny um, rozgłos tuż przed pokazem głównym, e, całościowym kolekcji podczas K T W Fashion Week.
A taką naturalną konsekwencją kolekcji Wiesia była kolekcja Dom Kujawski z dwa tysiące dwudziestego roku, którą stworzyliśmy w czasie pandemii, dlatego miała ona nawiązywać do takiego wielopokoleniowego siostrzeństwa, do naszych więzi rodzinnych, do naszego pochodzenia. Występują w niej dwie sylwetki fajansowe. Ta kolekcja jest dużo prostsza, bardziej użytkowa, komercyjna. Występują w niej dwa komplety z dzianiny bawełnianej, które również są, występuje na nich, występują na nich motywy z fajansu włocławskiego. Podobnie jak w sylwetkach z kolekcji Wiesia, również tutaj na tych kompletach dzianinowych każdy element był wykroju był drukowany inną grafiką. Bardzo ciekawa była sesja zdjęciowa, którą wykonaliśmy w małej wsi Cyprianka pod Włocławkiem. Znaleźliśmy dom fajansowy, który od piwnicy aż po dach był wyłożony tłuczonym fajansem. Była to popularna metoda zdobienia i wykańczania elewacji w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Tłuczkę fajansową można było kupić w fajansie na worki za bardzo małe pieniądze, ponieważ to były skorupy z błędami.
E, I cała sesja ma taki charakter bardzo baśniowy, oniryczny. Występuje w nich właśnie moja babcia Wiesia, która ma podczas tej sesji taką swoją uroczystość, swoje osiemdziesiąte drugie urodziny, jest w swoim zaczarowanym ogrodzie, maluje na niebiesko kwiaty, podobnie jak Dama Kier z Alicji w Krainie Czarów. I w tej kolekcji wystąpiły również akcesoria ręcznie malowane, torba, szoperka i kolczyki z druku trzy D, również z takim fajansowym motywem.
I co nas bardzo cieszyło, ta kampania spotkała się z takim wiralowym odbiorem w mediach społecznościowych, gdyż nawet jeden post był udostępniany, przeszło, widziany był pół miliona razy, także to nas bardzo zadowoliło. Tak.
I to jeszcze drugi komplet, tak samo jak w kolekcji Wiesia. W Domu Kujawskim te komplety wystąpiły w dwóch kolorach. I teraz jeszcze zapraszamy do obejrzenia krótkiego filmu. To jest film z finału pokazu konkursu Złota Nitka dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tutaj będzie um, większa część, dwanaście sylwetek z kolekcji Wiesia. Konkurs oczywiście wygraliśmy.